Z Chinese gena.
Mm, ja robię z Kitty. I z Nia.
Dobra.
What is my super ability? O M G. Znalazłem Pepol. Tu ktoś skrzyny... Chinese poleciała. Chyba to jest Chinese, nie wiem, co to jest.
Norska tu jest.
I hate Nurse. What about you?
Idę na... Jest mi tu. Trapper jest na pewno i gonił mnie, ale już... Kurwa, tam mnie pieprznęła.
Nurse jest pod górką, a my tu gena tak mocno kręcimy. Dobra, niech ona robi. A ja pójdę ściągać.
Zostawiła mnie.
Ona jest na mnie! Zabiło się to coś? Nie.
Gramy z Mojżeszem i Abrahamem.
Zgadza się.
<laughs> Teraz dopiero to zobaczyłem.
Na...
Dobra, Lolitka mnie leczy.
Napisz im po live'ie, że...
Leczy.
Że po prostu jesteś pełen podziwu. Znaczy po live'ie, kuźwa, po grze. A live'a też możesz im napisać, że robimy.
I dla mnie i tak najle...
Zapraszamy. Mojżesz i, i kto jeszcze? Abraham. Abraham, przepraszam.
I tak uważam, że najlepsza to jest Superface.
Superface jest po prostu wyjątkowa, unikatowa. Drugiej takiej jak ja nie ma.
Próbuję...
Ale zrobiłem gena i się teraz podświetlam killerom.
Kurwa.
Aż sobie zapodałem y, Gene Reaper bonus. Wiesz?
Kurwa, czy ja naprawdę stąd ucieknę? Tak. Ja pierdolę, co ja żem odjebał?
O, dała nam tego medyka i teraz jest, jesteśmy uleczeni tak szybko.
Ja chcę tylko coś powiedzieć.
Bo mnie leczyła.
Ogłoszenie.
Dobrze.
Jeżeli wszystkim, którzy to oglądają teraz, wydawało się, że mają problemy psychiczne i słyszą Patryka podwójnie, to nie, nie, nie mieliście problemów psychicznych, słyszeliście go podwójnie. Już słyszycie pojedynczo.
A co się działo? A, było mnie słychać w pokoju obok.
Nie. Nie wyciszyłem głośników w komputerze i leciałeś jakby z programu.
A.
W sensie w O B S-ie leciałeś i leciałeś... O, dobra, co? Eee, I po prostu było cię jeszcze z głośników raz słychać.
Ej, jak na razie to nam w ogóle zajebiście idzie.
Trzy geny do końca. Ile haków? Trz, trzy, pięć.
One robią, tego gena skończą zaraz.
Ja mam połowę kolejnego już.
Ja robię... O, Mojżesz się wjebał w pułapkę, czekaj. Staram się go uratować.
Ach, ta Mojżeszka.
Coś się tu odpierdala, w dwójkę tu są.
Hm. Leczę jakąś niunię. Kate. Kate Middleton. Chyba któryś z nas... A nie, dobra. Nie przypłacimy tego życiem jednak.
Kurwa, ale zrolowałem Traperusji. Ani ty, ani ja jeszcze nie wisieliśmy w ogóle, jedna. Ale chyba Chinka umrze. W sensie jak ją powali, to będzie pierwszym...
Anna.
Może ją... Bo ona już dwa razy wisiała. Dobra, ja się uleczyłem szybko, wiem. Znalazłem apteczkę w skrzynce. Ktoś jej w ogóle nie, nie wziął, była otwarta skrzynka. A macie to? Dobra.
Tak, i nawet mamy tu bramę. Tylko misia pysia weszła w trapę.
Mhm.
Ja robię też jedną bramę, tylko tą taką... Tą taką najdalej od maina chyba.
My jesteśmy przy małym jakby. Traper tu na nas jest. Wgoni ich, wiesz?
Dobra, to ja otwieram też bramę drugą.
Tak, jak masz możliwość, to uciekaj.
Czekaj, ja jeszcze zostanę na mapie, bo może ktoś jakby musiał, to ja przyjmę.
Na przykład traper, traper w bramie rozłożył na mnie.
Bo Chinka jest ran. Mhm. To jak coś to wbiegaj.
Dostałem, wgonił mnie. Jest w środku bramy. Uwa- jakbyś biegał do mojej, to uważaj.
Dobra, to Chinka została. Chinka pokazuje tam. Wszyscy uciekli, wow.
Bo jesteśmy fantastyczni.
Już dziwne. O Boże, ta nurska się nazywa Pies.
<laughs>
Po, tylko po rosyjsku.
Russian Doja. Za to bym dostał bana, jakbym jej tak pewnie napisał. Na szczęście jestem na Xboxie i nie mogę jej pisać.
Oj, na szczęście.
<laughs>
Świat, gdyby Xbox miał czat.
Świat gdyby Xbox.
Play as medic. Dobra, to gram jako medyk.
Mm. To ja w tym czasie mogę ci przeczytać ciekawostkę, bo wyświetlił mi się artykuł, który bardzo mnie zainteresował, a ja nie zdążyłem go przeczytać, więc mogę ci go przeczytać.
Mhm.
Zostawiasz otwarte drzwi pralki? Lepiej szybko przestań, pisze w p kobieta kropka p l. Chociaż otwarte drzwi pralki mogą wydawać się pomocne w walce z wilgocią, w rzeczywistości nie jest to dobry pomysł. Niezamykanie drzwi wcale nie zwiększa ochrony przed pleśnią. Jak dbać o to urządzenie? Dlaczego to ryzykowne? Otwieranie drzwi pralki po zakończeniu prania wydaje się intuicyjnym sposobem na pozbycie wilgoci z wnętrza bębna. W rzeczywistości jednak takie podejście może doprowadzić do szybszego zużycia niektórych elementów urządzenia, takich jak zawiasy czy uszczelki. Gdy pozostawiamy drzwi otwarte na dłuższy czas, ryzykujemy osłabieniem zawiasów i uszkodzeniem mechanizmu zamykania, co może wpłynąć na szczelność pralki.
To jest żart.
Drzwi pralki odgrywają kluczo- kluczową rolę nie tylko w zabezpieczeniu bębna przed wyciekaniem wody, ale także w dociskaniu odzieży i uszczelnianiu całego układu. Otwarte drzwi narażają również gumowe uszczelki na parcienie, co z czasem może doprowadzić do ich pękania i nieszczelności. Mit o wietrzeniu pralki. Pozostawienie drzwi otwartych na kilka minut po zakończeniu prania to faktycznie dobry pomysł, aby bęben mógł odparować resztki wilgoci. Jednakże dłuższe wietrzenie nie jest konieczne, a wręcz może prowadzić do osłabienia elementów konstrukcyjnych.
Wow, po prostu. Robią już artykuły o wszystkim, czym się da.
Pralka może zostać skutecznie osuszona w krótkim czasie po cyklu prania. Całkowite pozostawienie drzwi otwartych nie zwiększa ochrony przed pleśnią, wręcz przeciwnie. Nadmiar powietrza dostający się do wnętrza pralki może z czasem przyczyniać się do gromadzenia zanieczyszczeń i bakterii, które sprzyjają rozwojowi pleśni.
Mm.
I tak będę zostawiał otwartą. <laughs>
W P kobieta Evil.
Jeszcze widzę inny artykuł. Hmm. Kto tu każdy robi? Nursi.
Ors. Mhm. Dzwon. Ale się przestraszyłam, kurwa.
Kochani drodzy widzowie, przygotuję kiedyś w opisie filmów, ja to wstawię, tabelkę, dlaczego na poszczególnych killerów mówimy w poszczególny sposób. I tak, Wraith to jest dzwon, bo uderza w dzwon.
Ech.
Ciężej będzie mi wytłumaczyć, dlaczego na Sadako mówimy na Nami-chan. To będzie mi bardzo trudno wytłumaczyć.
I dlaczego na jej perka e, Merciless Storm mówimy na nami?
Jest na mnie. Dawaj, pizdo mała. Musisz za mną biec. Dawaj, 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 dawaj. Proszę, proszę. Spry- muszę, bo ja mam zadanie. Bardzo hard. Dlaczego mi nie zaliczyło? Dlaczego mi nie zaliczyło?
Bo nie byłeś w chase'ie, bo Feud się zrobił niewidzialny.
Jezu. A było tak blisko. Dwa z trzech zrobiłem.
Palety.
Tak.
Bo on jak jest niewidzialny, to jakby tracisz chase'a, bo on jakby jest undetectable i tak dalej. W sensie... To one... Widziałeś to?
Widziałem.
Przyszły tu w trzy... Co tu się dzieje?
sto czterdzieści dwie osoby naraz. Dobra, jest paleta obok. Liczę, że tu przyjdzie.
Tylko najpierw musisz być goniony, nie? Nie zrzucaj od razu. Musisz jakby muzyczkę usłyszeć, że cię goni. Wtedy dopiero ci się zaliczy.
Jak usłyszę muzyczkę, to już będzie za późno, bo któraś inna ją zrzuci.
Być może, masz dużo tych palet, na pewno ci się uda. Prędzej na Nurskę, co prawda, ale...
O, gramy z Polką. Lea kropka P L.
A proszę.
Ale mnie...
Przyspieszyło, no.
Przysunęło mnie po tej mapie. Nie wiem. Napatoczyła mi się Lara pod nogi, leczę. Jest okej. Gdzie to jest, to Nursi?
W mainie. Tu masz w środku paletę, jak chcesz.
Nursi, konf... Zrzucona, zaliczone. O Jezu, umrę. Nie, bo jest głupia. Nie, no żartuję, nie jest głupia. Po prostu ja mam fantastyczne umiejętności lupowania killerów. Nie ma takiego loopermana jak ja.
Mhm.
Takiego loopermana to ze świecą szukać, nie?
Nie wiem, czy ktoś się zdejmie.
Ja na pewno nie. Dostał paletą, jak był niewidzialny, ale go stłamsiłem. Jezus Maria. Ale u mnie chyba.
Kurwa, no kopnęła gena i widzi mnie z drugiego końca to Nowhere to Hide, tak jakby to działa.
Dosta... Pope Poppers tam umiera, widzisz go?
To jest... Widzę, idę po niego. <laughs> Poppers. A ta pinda też tam jest. No idzie pod niego. On... Dobra, no chuj, no poświęcę się, no żeby tego typa... Leć, nie, nie. Dobra, chodź.
Dobra, kończę gen. No teraz już nam tak dobrze z tymi genami nie idzie.
No. Przecież ja nie ukrywam, ja cały czas napierdalam geny.
Broken Hills, martwa.
No i Sunshine jebnął. Na Amen tak zwany. A to długo.
Yes, kinda long, long story. Lia P L też.
Dobra.
Ale ona jeszcze nie na Always, ona dopiero na one, one stage.
Mm.
Pindzia dostała, on przyjdzie na mnie. Ona mi go tu prowadzi, a ja kończę gena. Dobra. No cinko stoimy, wiesz, ja tak ci powiem. Ja robię te geny jak szalony, ale...
Ja, ro- ale mi na przykład ja robię wolno, bo ja robię sam.
Jest wright na mnie. Dostałem.
Nikt. O, a, gdzie, a dobra, widzę cię.
Dobra, ściągnąłem kogoś chociaż. Dostała! Ona dostała, nie ja. Uh! Jazda, Boże, jaka wiksa. Zaanklokował się, leżę. Tam, gdzie ściągnąłem Niunię, był gen siedemdziesiąt procent. Chyba siedemdziesiąt, nie pamiętam dokładnie, ale plus minus siedemdziesiąt.
Kurwa, na palecie jestem. O. No kurwa, wstałem i dziwka mnie zablokowała i nie mogłem przez paletę ten zrzucić w sensie tego.
No i gorzej.
Ja jebie, kurwa.
Wright. Zbady blokował mnie. A jednak nie, ja sobie to wmówiłem trochę.
Jebne.
To ty?
Tak.
Ta, ta ładna kobieta wisząca?
A w sumie to czekaj. Kurwa, chuj, spierdalamy stąd, chodź. Czemu nie mam jeszcze tej umiejętności, kurde, bo tak to bym nam dał, żebyśmy się tam spizgali, tak szybko uleczyli, ale... Weź też od razu cię uleczę, bo ty umierasz.
Nie, no co ty, ja się umiem lupować.
Chodź, nie.
Ja nie muszę.
Dobra, ja przyjmę, bo on jest za nami. A nie?
Rób gena, został ostatni.
Chodź, chodź. Kurwa, no.
<laughs>
Ale się długo odnawia to umie. Idzie tu. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. O, no i chuj.
Nurisia mnie dopadła, wiesza.
Dwóch jest tu.
Kurwa, jak się przestraszyłem. Ja pierdolę, ale useless te randomy są.
A ty już masz dyntkę też, ta.
Mm.
O! Nafania znalazła hacz.